No i nadszedł kolejny etap w karierze youtubera, któremu nieco znudziło się już nagrywanie filmu ze Szkolnej siedemnaście z Kononowiczem, czyli etap filmów kulinarnych. Wprawdzie u mnie na kanałach były już filmy kulinarne związane z promocją wege, czyli zdrowia, szczęścia zamiast uzależnień. Ale żeby nawiązać do tematyki szkolnej, też pomyślałem, że nagram taki film. Znalazłem dwa typy ogórków w moim ulubionym sklepie Carrefour w Białymstoku na ulicy Wrocławskiej, który nieustannie dostarcza mi też inspiracji związanej z pluszakami, a hejterzy bardzo nie lubią pluszaków, więc teraz pora powkurzać trochę dalej hejterów, już w tym filmie nie pluszakami, tylko ogórkami. Pora zakisić ogóra, bo to niektórych hejterów bardzo boli i powoduje te, ten ich hejt nieudaczników i przegrywów, frajerów spod bramki. Ciekawa sprawa, były dwa typy ogórki do kup-, ogórków do kupienia. Ogórki konserwowe, takie najtańsze, kosztują w Carrefourze w granicach sześciu złotych. I takie luksusowe ogórki Krakusa, nazwa kozackie, odnosi się do urojeń niektórych ludzi związanych z tematami okołoszkolnej, z kleszczami i pasożytami, którym nie wyszło nagrywanie filmów z Kononowiczem i mają o to żal nieustanny i chodzą po różnych audycjach i mediach i się skarżą na to, że Kononowicz akurat z nimi to nie chciał nagrywać filmów. Więc ogórki kozackie okazują się przecenione. Zastanawiałem się, z jakiego powodu i doszedłem do wniosku, że w Polsce chyba nie za bardzo się sprzedają ze względu na tą zalewę musztardową. Ja generalnie bardzo lubię musztardę. Zawsze w opcji ketchup czy musztarda wybrałbym musztardę. Mm, tylko że tak, że w porównaniu do wyglądu takich normalnych ogórków, yy, ta zalewa przypomina trochę, no nie wiem, to co tak bardzo wielu hejterów i stalkerów Szkolnej siedemnaście, czym tak bardzo się podniecają, wysyłają na szkolną i tak dalej, czyli rozdrobnione.
No nie wygląda to dobrze po prostu i myślę, że chociaż same ogórki nawet całkiem, całkiem. Na pewno ogórki są lepsze niż yy, miękkie paróweczki. Miękkie paróweczki z trupów, z mięsa. Po prostu śmierdzą zgnilizną, śmierdzą impotencją. I to generalnie charakteryzuje hejterów, stalkerów i frajerów spod bramki. Czyli ludzi, którzy nie mają wiedzy, ale wydaje im się, że ich urojenia są jedyne, jedynie słuszne. I przez ten pryzmat swoich urojeń, konfabulacji, mitomanii oceniają innych ludzi, przez co ich życie przypomina właśnie G. Zamiast punktu G, którego nie potrafią odnaleźć i co właśnie powoduje ich obsesyjny hejt, stalking, konfabulacje, mitomanię i urojenia. Pozdrawiam wszystkich akuratnych widzów i nie pozdrawiam wszystkich kleszczy, pasożytów, ludzi śmieci, frajerów spod bramki, różnych dewiantów, hejtujących pluszaki i tak dalej.